Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku i tym razem cały tydzień jeździliśmy Spa. W sobotę startowałem w wyścigu dwudziestoczterogodzinnym z zespołem amatorów, no i po prostu przez cały tydzień przygotowywałem się do tego wydarzenia. Ja chciałem jeździć Ferrarką, chciałem szlifować tempo, pocić się, jeździć tylko tym samochodem po to, żeby jak najlepiej go poznać i mieć jak najlepsze tempo. Wy, widzowie, na streamach mieliście trochę inny pomysł. Chcieliście, żebym pokazał wam inne samochody, dlatego też będzie tutaj Lamborghini, będzie też tutaj Audi, ze względu na to, że o te dwa samochody poprosiliście. Ja nie przedłużam, idziemy do materiału i widzimy się po nim. Pierwszy dzień, pierwszy wyścig i tutaj jeszcze Ferrari. Startujemy na siódmej pozycji i liczyłem, że to będzie dobry wyścig, ponieważ dobrze czułem się w samochodzie, byłem już rozjeżdżony i wiedziałem, na co mogę sobie pozwolić.
Green flag, green flag.
Tak jak widzicie, start pewny, start dobry, tutaj nie ma zbyt dużo zamieszania i wiedziałem, że być może coś się uda osiągnąć w tym wyścigu. No niestety tutaj, jak widzicie, robi się free wide przede mną i mówię, trzeba szukać sobie miejsca, trzeba szukać miejsca, zobaczyć, co się stanie i wykorzystać sytuację.
Oj, tu będzie ostro.
Będzie ostro, bo widzicie, chłopaki się obijają, a ja uznaję, że wykorzystam sobie tutaj szansę.
Right side.
Agresywnie od zewnętrznej objeżdżam McLarena. Bardzo fajny manewr wyprzedzania, gdzie wykorzystałem po prostu walkę, która była przede mną.
Still there. Clear on the right.
I bardzo byłem z tego zadowolony. Jadąc dalej, tak jak widzicie, wiele się nie działo. Tutaj już kilka e, okrążeń minęło.
Oj, przesadziłem sobie.
Przesadziłem do T jeden, przez co dużo straciłem prędkości i być może dobrze, bo tutaj zderzyły się
Slow car ahead. Go left. Go right. There's an incident ahead. The
Okej.
samochody.
next car's the leader.
Na ślepo, ale udało się to ominąć.
Był spin, zderzyły się samochody, udało się to ominąć i byłem bardzo z tego zadowolony. Jadąc dalej, kolejna agresywna walka przede mną. Wypada McLaren szeroko tutaj na żwir, więc ja wykorzystuję moją przewagę prędkości i biorę to, co moje i co mamy już pozycję trzecią.
Right side. You're in the middle. Three wide. Car right. Two wide. Clear on the left.
Tutaj też byłem atakowany, ale się obroniłem. Jadąc dalej, tak naprawdę, tak jak widzicie, dużo się nie dzieje. Pozycja druga w tym momencie, bo tam było małe zamieszanie, którego nie było sensu pokazywać.
Left side. Stay on the right.
I tutaj jestem atakowany do bus stopa i liczę na to, że się uda.
You're on the right. Three wide. Left side, two wide.
Niestety Free Wide się mnie przestraszył, więc odpuściłem.
Stay on the right. Clear on the left.
No freewide'a to się przestraszyłem już tutaj trochę.
Car right. The leader's pitting now. Clear on the right.
Ale zjebałem. Ja powinienem pitować.
W pierwszym wyścigu zagadałem się trochę z czatem i zapomniałem spitować, więc na ostatnich oparach dojeżdżałem do pitu.
Seventeen. Podium is looking good.
Tak jak widzicie, zjeżdżałem na pozycji drugiej, trzeciej tak naprawdę. Niestety wiedziałem, że ten pit mnie będzie dużo czasu kosztował, bo musiałem bardzo dużo liftować na tym ostatnim okrążeniu, żeby w ogóle się dotoczyć. Tutaj mi na chwilę w ogóle silnik zgasł, bo tego paliwa praktycznie w ogóle nie ma.
zero, zero, siedem.
Tyle paliwa zostało mi w baku, tyle co nic.
All clear. Punch it.
To był po prostu cud, że dojechałem.
Wyjechałem niestety na odległej szóstej pozycji, no i zacząłem walczyć tutaj o odrobienie tego, co moje, ponieważ tempo miałem, tak jak widzicie, i wiedziałem, że powinienem być więcej.
Car right.
Atakuję tutaj z przewagi prędkości i z drafta Mustanga.
Clear to the left.
Niestety na prostej, tak jak widzicie, jak wyszedłem z drafta, tej prędkości całkowicie zabrakło, więc tułaj tutaj przez zakręty.
Still there.
No i liczę, że się nie zderzymy, liczę, że się nie zespinujemy i uda się ten manewr zakręcić, zakończyć moim wyprzedzaniem.
Stay on the left.
Fajna walka tutaj z naszej strony, bardzo dobrze to wyglądało. Jestem naprawdę zadowolony z tego, jak ją wykonałem, ponieważ byłem pewny w tym, co robię i byłem zadowolony.
Clear on the right.
Dobra, od startu zdobyłem jakieś pozycje, więc jest okej.
There's an incident ahead.
O, poszli! Węróż poszło w dół.
Slow car ahead.
Oj, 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 panowie, dobra, darmowe pozycje.
No i udało się na sam koniec zdobyć darmowe pozycje po prostu przez błędy.
Mi się tą Ferrarką dobrze jeździ, no to jest specyficzne auto, do niego trzeba się wjeździć, ale to jest specyficzne auto. To jest specyficzne auto i trzeba się do niego wjeździć.
Bardzo dobra pozycja startowa, miejsce trzecie i tym razem kolejny raz bardzo spokojny start. Tak jak widzicie, większość zawodników została za mną, więc wiedziałem, że na starcie powinno być bezpiecznie, a ja powinienem coś tutaj powalczyć.
Green flag, green flag. Left side.
Jak widzicie, niestety napotkałem na bardzo agresywnego kierowcę, który od razu zaczął atakować.
Stay on the right.
Tutaj ostro mnie zajechał,
Clear on the left.
O panie, jak mnie zajechałeś tutaj.
aż wyraziłem swoje po prostu obawy
Chcesz się bawić? Dobrze.
i uznałem, że zagram z nim w tą grę, którą on zagrał ze mną.
Right side.
Nie ma problemu, ja się z tobą pobawię w takie zabawy.
Still there.
Więc agresywnie do bus stopa mu w ogóle nie odpuszczam i wyprzedzam go, od-, odzyskując moją pozycję.
Clear on the right.
Jadąc dalej, dojeżdżamy do McLarena, ale też trzeba odpowiadać na czat.
Ja nie ustawiałem, ale jak mi składali komputer, to mi, teraz sobie przypomniałem, to mi przestawiali, więc to było zrobione, ale nie przeze mnie.
Nieważne, że jedziemy w drafcie, nieważne, że zaraz będziemy atakować, na pytania z czatu zawsze jest czas, żeby odpowiedzieć. Wysuwam się na tą wide'a, opóźniam hamowanie, ładnie wyprzedzam pozycję i na pozycji drugiej kończę wyścig.
Car on your left. Clear.
Tak już dojechałem do końca. I jesteśmy w trzecim wyścigu,
No niestety kolega dostanie drive-thru.
gdzie liczyłem, że z przodu będzie drive-thru,
Green, green, green.
Powinien chociaż, tak miałem wrażenie.
a start już nie był tak spokojny jak w dwóch poprzednich wyścigach.
Bo wyprzedził przed zieloną flagą. No nie wiem, jak to to było.
Car on your left. Still there. Stay on the right.
Jezu! Kurwa, człowieku, czemu ty schamowałeś węróż z takim hamulcem?
Clear on the left. Car on your left. Clear on the left.
Co oni tu zrobili?
We got damage on the front end. Left side.
No zabiłem człowieka, no ale on...
Clear.
Nie spodziewałem się tego, co się stanie. On zahamował węróż, uderzyłem mu w tył i nagle patrzę, nie mam prędkości na prostych.
Right side. Clear on the right. Left side.
Moja prędkość na prostych to jest jakiś żart, jadę takie dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia trzy na godzinę, więc trzeba zjechać do pit lane. I co się okazało?
A i mój zderzak sobie zawisł po prostu i mnie spowalniał, tak? Zajebiście, dobra.
Zderzak.
O, teraz to, to ty się tu, od, tu odpadłeś, nie mogłeś odpaść na torze? Odpadłby na torze, a on sobie tu, kurde, no proszę.
Frustracja była duża, bo naprawy nie było dużo.
No co za troll z tego zderzaka. Na torze nie, a tutaj pyk nagle i, i tyle.
Zderzak troll zepsuł poprzedni wyścig, więc trzeba było się odkuwać.
Green, green, green.
No i tym razem zmiana samochodu na Lambo i na Lambo udało się zrobić piętnastą pozycję startową, więc znowu chaos. No się nie pchaj na tu wide'a ze mną do Eau Rouge, człowieku. No i dostanę slowdowna przez to.
You cut that corner and got a...
Wszystko odda, całą tą karę. Na pierwszym lapie ten slowdown to tam nie boli aż tak mocno. Od razu dostałem slowdowna w Eau Rouge, ale oddałem go tutaj ładnie na walce. No i szukam swojego miejsca, gdzie tu zaatakować, bo chcę wykorzystać szansę. I to, że czułem się dosyć pewnie w tym samochodzie i naprawdę dobrze mi się nim jechało. Był inny niż Ferrarka, ale wiecie, przesiadłem się do nowego auta, a już czułem się pewnie, więc chciałem zaatakować, chciałem się pościgać i chciałem zobaczyć, jak to będzie. Ale pociąg. Tutaj niestety pociąg, więc trzeba będzie uważać i zobaczyć, co się uda zrobić. Jak widzicie, tutaj polecieli szeroko i patrzcie, co się dzieje.
You got a slow car on the right. There's an incident ahead.
Jedna pozycja, druga pozycja.
Go right.
Tutaj mijamy trzecią, czwartą i piątą.
Car right.
Pięć pozycji na jednym zdarzeniu, ze względu na to, że pojechałem bardzo odważnie i się nie przestraszyłem, ale było to ryzykowne.
Clear.
Ferrarka jest ciężka często. Wracamy do tematu Ferrarki i G T trójek, czyli czy się dobrze jeździ tym czy tym i kolejne zdarzenie, więc wykorzystuję
Slow car ahead. Car stopped ahead. Car stopped ahead. There's an incident ahead. Right side.
No i
swoją szansę.
Clear.
wycofał we mnie, kurde no. Stoi i wycofał jeszcze.
Niestety tutaj dostałem leciutkie obrażenia, bo osoba zamiast stać zaczęła cofać i mnie zahaczyła.
Car on your left. Seven point five seven nine.
Się dzieje, widzowie, tutaj.
Keep to the right.
Ale wyścig był bardzo chaotyczny i bardzo mocny.
You're in the top ten. Stay on the right.
Tutaj już mamy pozycję ósmą, więc widzicie, jak mocno się przybieliśmy.
Clear.
Bez wyprzedzania, a tylko na manewrach takie, jakie udawało się wykonać podczas błędów moich przeciwników.
There's an incident ahead.
I kolejny incydent. O, ktoś poleciał szeroko. Kolejny incydent, kolejna pozycja, bo samochód szeroko w bandzie i atakujemy od razu Ferrari, bo nie odpoczywamy, nie odpoczywamy i próbujemy od razu zdobywać pozycję i bardzo ładny atak.
Car on your left. Clear on the left.
Patrzcie, co ona robi ze mną w drafcie. To jest... No i... Boże, to jest beka. Patrzcie, widzowie. Okazało się, że Lambo nie ma prędkości na prostej. Ferrarka w drafcie to jest wyścig fixed, więc nie mogłem zmienić ustawień, nie mogłem zmienić setupu i Ferrarka po prostu mnie wyprzedziła.
Car on your left. Still there.
Atakuje mnie tutaj na two wide, ja zostawiam miejsce i dostaję strzała w bok.
Keep to the right.
Nieduży, nieduży, ale udało się tutaj opanować samochód.
Stay on the right.
Walka nie była czysta, ale obroniliśmy pozycję, bo tutaj jeszcze widzicie, on się wysuwa naprzód, ale ja atakuję jego.
Clear. Car on your left.
Nie odpuszczamy, to jest moja pozycja, ponieważ czułem frustrację, że straciłem ją z przewagi prędkości na prostej, po prostu na setupie.
Still there. Clear.
Dycha, druga dycha i teraz będzie trzecia dycha. I kolejne okrążenie i kolejny raz to samo.
Left side.
Nie byłem w stanie jej odjechać. Kolejny raz te same zakręty, kolejny raz two wide i co?
Still there. Hold your line.
I ten sam błąd tego samego zawodnika, tylko tym razem.
Still there. Hold your line. Clear on the left.
No i się wpierdolił we mnie.
Tym razem znacznie gorszy.
No pięknie.
You've got wheel damage.
There's an incident ahead.
Kolejny wyścig i tym razem startujemy znowu z odległej pozycji. Ze względu na to, że kolejny raz zmieniliśmy samochód, tym razem witam w Audi i patrzymy, co się uda pojechać Audi w tym wyścigu.
Green, green, green.
Chuj, co ma być, to będzie, jolo. Miałem całkowicie wywalone, ponieważ nie czułem samochodu i zepsułem kwalifikacje, więc agresywnie od razu jadę i widzicie, jaka przewaga prędkości tutaj z wyjścia z Eau Rouge.
Car right. There's an incident behind.
Ale co się okazuje?
Keep to the left.
Okazuje się, że Audi cierpi na tą samą przypadłość, czyli brak prędkości na prostej.
Still there.
Lepsze wyjście, a no i koniec! Koniec rumakowania, nie ma prędkości, widzowie.
Clear on the right. Car right.
McLareny mnie robią. Koniec rumakowania, gdy na prostą wyjechaliśmy.
Keep to the left.
No i wyjechaliśmy na prostą i nie dało się wyprzedzić.
Clear. Right side. Clear.
McLareny były znacznie szybsze, to było jeszcze przed bopem i po prostu Audi zostawało bardzo mocno w tyle tutaj w tym yy, aspekcie.
Było fajnie, ale się skończyło.
Skończyło się i nie mogłem nic tutaj na to poradzić. Trzeba było jechać dalej, zobaczyć, jak to będzie w zakrętach i gdzieś znaleźć swoje miejsce na torze i zobaczyć, czy uda się coś wywieźć.
Left side. Clear. Left side. Clear.
Tutaj agresywnie chłopaki walczą, dzieje się dużo, więc szukam swojego miejsca i staram się utrzymać. Niestety.
Car on your left. Clear on the left. There's an incident behind.
Już mi zdjęło przód.
You've got wheel damage.
I wheel damage.
I tak się skończył wyścig w Audi.
Flag, green flag.
Kolejny wyścig i tym razem jesteśmy w Fordzie Mustangu. Witam w kolejnym innym samochodzie. Pozycja dwunasta na starcie i zobaczmy, jak Ford się prowadzi. Powiem szczerze, ciekawy samochód, bardzo ciężki i kolejny raz atomowe Eau Rouge na pierwszym lapie, więc wykorzystuję prędkość po trawie i
Car right. Still there, hold your line.
Ale się tam wepchnąłem.
wepchnąłem się, wykorzystałem swoją prędkość i jadę dalej.
Still there, hold your line.
Jak widzicie, atomowy Mustang atakuje, wykorzystuje masę tego pojazdu i to, że jest bardzo stabilny po to, żeby zdobyć przewagę, ale nie hamuje.
Keep to the left. Still there, hold your line.
Oj, zimne opony przesadziłem. Krowy na zimnych oponach nie jadą, widzowie.
Clear.
No tutaj wyhamować tą masę na zimnych oponach było ciężko.
Nie ma hamowania.
I to mnie bardzo mocno zaskoczyło, ponieważ mogłem tą pozycję tam utrzymać, ale no niestety straciłem ją, bo niewjeżdżony w samochód popełniłem po prostu bardzo głupi błąd.
Left side. Clear on the left.
Trzeba było zahamować wcześniej.
Dzięki za followka. A szkoda, bo start był ładny z tego Eau Rouge i tam przeciskanie się.
Start był ładny, więc trzeba odrabiać podczas wyścigu. Nie poddajemy się, jedziemy i zobaczymy, co wyścig przyniesie
There's an incident ahead.
O, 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 ktoś tam tańczy na poboczu.
Kukaszowi. I jak zwykle płom i osoby w żwirze, bo zimne opony plus przesadzenie równa się spin, bądź wynosi cię prosto w bandę. A ja jadę dalej i szukam swojego miejsca na atak. Patrząc też, jaką strategię mają moi koledzy.
No na zimnych oponach ten Mustang, kurde, no to pod steru to ma kilogramy po prostu.
No trochę było ciężko znaleźć rotację, no bo to jest w ogóle inna charakterystyka samochodu niż trzy poprzednie, ale walczyliśmy.
Tak jakby mu załadować w ogóle z przodu worek pod steru, no i tyle.
To jest taki właśnie samochód dzisiaj.
Bo jakbym nie był sobą, gdybym nie ponarzekał, więc ponarzekałem trochę na podster, ponarzekałem na ten samochód, ale ogólnie był bardzo stabilny i powiem szczerze, zaskoczył mnie pozytywnie, bo myślałem, że będzie znacznie gorzej.
Oj, Mateusz się rozwalił. Ciekawe, co tam się stało u Mateusza.
Jadąc dalej, dużo się tutaj nie działo, tak naprawdę pozycja dwunasta i nie jestem w stanie tutaj znaleźć sobie jakoś dobrze miejsca. Szukam swojego, że tak powiem, mojej opportunity, looks for opportunity, ale niestety ich nie było, więc się ciągnę za innym. Tutaj spowolniony lekko samochód, atakuję, mówię, dobra, to jest ten moment, trzeba zaryzykować i co?
Car right.
O! I dupa, Kukasz popełnił błąd.
Zapomniałem, że to nie Ferrarka. Że tam nie mogę tak ostro w hamulec wejść.
Car on your left. Clear.
Ajajaj.
Car on your left.
Zachowanie bezpośrednio z Ferrari i to był błąd.
Clear on the left.
Że to nie mogę tak ostro na drugich okrążeniach jechać.
Pamięć mięśniowa zadziałała, jedziemy dalej i co?
Right side.
I tu jeszcze raz obrót, uderzenie, spin, ściana i koniec wyścigu w Mustangu, widzowie.
There's an incident ahead.
Tak to niestety wyglądało.
Got wheel damage.
I witamy w dniu trzecim. W dniu trzecim wróciliśmy na początku do Ferrari. Pozycja startowa dwadzieścia sześć, niestety kwalifikacje mocno zepsute. No i co? Kolejny spokojny start. Tutaj no tak naprawdę nie miało mi co zagrozić, więc no jakby nie patrzeć, musiał być spokojny, bo byłem na końcu.
Na spokojnie, pan B M K.
Slow car ahead. Car stopped ahead.
Lekkie uderzenie slow car i kolejne wypadki.
Go left. There's an incident ahead.
Bardzo dużo tutaj w tym bus stopie się działo.
Kolejny bokiem. Dobra, P dwadzieścia cztery, lecimy do góry, widzowie.
No i pomału jechaliśmy do góry. Ja chciałem to rozegrać na spokojnie, wiecie, już mamy dwa wyścigi w plecy. Yy, punktów dużo straciliśmy, no i chciałem tutaj, że tak powiem, troszeczkę uspokoić ten temat i zobaczyć, jak to wyjdzie.
Right side.
Więc nie atakowałem tak mocno, wchodzimy na freewide'a i co?
You're on the left. Three wide.
No i wiedziałem. Free white, to wiedziałem, że tak się skończy, kurwa.
Wiedziałem, że wchodząc tam na freewide'a chłopaki nie ogarną i skończymy po prostu w bandzie.
Got wheel damage. Head.
Już się ktoś zespinował na starcie.
I kolejna zmiana samochodu, znowu wracamy do Lambo, pozycja startowa ósma i patrzymy, co tym razem się przyniesie.
Green, green, green. That's us. Seven start.
Dobra, zimne opony.
Wyjeżdżamy na prostą Eau Rouge, jedziemy swoje i szukamy swoich miejsc. I powiem szczerze, to był najnudniejszy wyścig, jaki pojechałem. Wystartowałem z ósmej i dojechałem na ósmej. Tyle. A potem kolejny wyścig i specjalna prośba Acura, której po prostu nienawidzę w i-racingu, a raczej nienawidziłem.
A green flag.
Polecam. Bardzo fajna baza i bardzo fajna kierownica. Obie rzeczy bardzo spoko, więc polecam.
There's an incident Ahead. You got a slow car
O, o, o!
Dymy, widzowie.
on the left.
Na pierwszym lapie, jak jechałem Acurą, były ogromne dymy.
Slow car ahead. You got a slow car on the left. You got a slow car on the left. Go right.
Mamy dymy, widzowie.
Więc wykorzystuję szansę i ich mijam.
Polecam, polecam, bardzo fajna baza. Dwunastka, super.
I tak, nie lubiłem Acury na starych oponach, na tych obecnych jechało mi się nią całkiem...
Left side.
O kurde, kolego.
Clear.
Całkiem okej się jechało, mimo tego, że nie czułem się pewnie i trochę odpuszczałem. Ale nie byłbym też sobą, gdybym nie wykorzystał takiej sytuacji przewagi prędkości i czegoś nie zaatakował.
Car right.
Powiem szczerze, samochód mnie mocno zaskoczył, bo w poprzednim patchu i w poprzednim sezonie miałem bardzo duży problem, żeby w ogóle przejechać kilka okrążeń nim.
Stay on the left. Clear on the right.
A tutaj wystartowaliśmy w wyścigu czterdziestominutowym i byliśmy w stanie sobie powalczyć.
Right. Still there, hold your line.
Setup, jaki załadowałem, miał za wysokiego winga, więc straciłem bardzo dużo prędkości na prostych i musiałem walczyć tutaj zawsze do tej krętej sekcji.
Stay on the left. Clear on the right.
Jak widzicie, lap za lapem oddaję pozycję, albo tak jak tu.
Still there. Clear.
O kurwa, kolego.
Right side. Clear on the right.
Dobry atak, dobry atak.
Kolega przestrzelił całkowicie, oparł się o mnie i co?
You cut the course, you've got to slow down to give up that time.
No i wyprzedził.
Dobry atak, kolego.
A ja wyraziłem gratulacje dla jego cudownego ataku, ale na tej prostej traciłem pozycję za pozycją, bo ten wing,
Right side. Clear on the right.
O, wy, wyleciałem.
ten wing był tragiczny, no i niestety doszedłem do wniosku, że to był mój błąd.
You have about two laps of
Nic więcej tu nie ogarnę na tej
Że wybrałem
fuel left.
prostej.
setup z tak beznadziejnym wingiem na spa, no i niestety musiałem przyjąć porażkę i
Car right.
Ale
tego, że spadam coraz chwilę.
Get over.
Lekki spin, ponieważ to był też mój błąd, no samochód, który mi nie leży, więc wiedziałem, że coś takiego może się wydarzyć, ale i tak i tak, ten jeden spin to tyle co nic. Gorszy był ten setup, który no niestety nie oddawał.
Left side.
no w Apexie hamulec.
Na sam koniec odbyliśmy trochę walki, udało się tutaj wyprzedzić.
Clear.
Była pozycja czternasta, no i jadąc dalej tutaj do samego bus stopa, atakuje mnie po wewnętrznej, zderzyliśmy się, mnie zespinowało, no bywa.
On the left. Right side. Clear.
Eee, wiadomo.
Byłem sfrustrowany, ale no cóż, dowiozłem chyba szesnastą pozycję z tego wyścigu. Witam w czwartym dniu.
Przecież my jeszcze nie będziemy startowali, tu się nie ma co spieszyć.
Nie ma się co spieszyć, bo zawsze startowaliśmy dalej, ale jednak się zdziwiłem.
A jednak będziemy startowali.
Catch that pace car.
Więc tym razem to ja miałem bardzo dużą przestrzeń do samochodu przed sobą i tym razem Ferrarka, bo zostaliśmy w ten dzień na Ferrarce ze względu na to, że nie było sensu w ogóle nic innego robić. Bo Spa dwadzieścia cztery już było następnego dnia, bo to piątek.
Right side. Still there, hold your line.
Dobra, spoć się trochę na tych zimnych oponach, kolego.
Nie chciałem odpuszczać walki i tutaj od razu
Still there.
Nie będziemy tak cię odpuszczali.
Clear on the right. Right side. Stay on the left.
ścigamy się i agresywna walka od samego początku na zimnych oponach, a czemu nie?
Clear.
Kukasz troszeczkę agresji i pokaż, że też masz pazur.
Co mi migasz, kolego? Co ty mi migasz?
No i trafialiśmy osoby, które były bardzo narwane, bardzo agresywne, migające światłami, bo one muszą to wygrać w tym momencie.
Left side. Still there.
I kolejny raz, proszę bardzo, jakie piękne wyprzedzanie.
Stay on the right.
Piękne wyprzedzanie, opierając się bokiem o mój samochód, bo czemu nie?
Clear on the left.
No pięknie.
I kolejny raz moje niezadowolenie.
Car on your left.
Nie ma to jak wyprzedzanie z oparciem się o zawodnika, którego wyprzedzasz.
Keep to the right. Clear on the left.
Bo inaczej byś poleciał w krzaki.
To było bardzo częste w tym zakręcie. Tam po prostu zawsze tak było.
Piękne wyprzedzanie. Że tak powiem, bardzo intensywnie dobre.
Kwestia jest taka, że jak ja bym domknął ten zakręt, to byśmy się rozwalili we dwóch, bo ja bym go zabił. Ale jak widzicie, kolega był agresywny, naciskał i szukał swojego miejsca, więc no cóż, jedziemy dalej i patrzymy, co z tego wyniknie i jaka sytuacja tutaj na torze będzie.
Bo przecież rzuca tego McLarena z tą B M ką, że tak, że nie wiem.
Jak widzicie, dużo dramatów, dużo, że tak powiem, spornych sytuacji.
Bo, bo on tańczy po prostu bardzo mocno też lewo, prawo.
No, agresywna jazda, panowie.
eighteen point four zero nine.
Siema.
Tu Mercedes przestrzela zakręt.
Ale ktoś przestrzelił.
To jest ostatni lap wyścigu, więc ja nie odpuszczam, chcę moje pozycje.
Car on your left. Still there.
A to będzie two wide do... Do Eau Rouge, widzowie.
Still there.
I nie odpuściłem. Mówię, tu white do Rouge, albo skończę w ścianie, albo przejedziemy, ale wiedziałem, że skończymy w ścianie.
Stay on the right. Clear on the right.
A raczej ja skończyłem w ścianie, a on pojechał dalej. No niestety, przewidziałem to i cały wyścig w plecy, a był bardzo dobry rezultat do tego momentu.
You cut the course. You've got to slow down and give up that time. You've got wheel damage. We got damage off.
A następnie Kukasz był w swojej najlepszej formie w tym, że tak powiem, weekendzie, tuż przed Spa dwadzieścia cztery.
Be ready.
Trzy wyścigi, trzy wyścigi po kolei, za każdym razem start z P jeden albo z P dwa i trzy razy wygrana na P jeden. Idealna jazda, nie było żadnej walki, jechałem samemu, a tutaj widzicie trzy razy, jak bardzo ładnie wystartowałem, gdzie od razu po pierwszym zakręcie pół sekundy przewagi. Kukasz dał radę, trzy razy P jeden z najszybszym czasem okrążenia. I co widzowie, końcówka była naprawdę atomowa, trzy zwycięstwa, trzy razy P jeden, ale jak to się przedstawia w liczbach? Dzień pierwszy kończymy na plusowym i-ratingu, co mnie trochę zaskoczyło. To jest sto dwadzieścia pięć i-ratingu i zero zero dwa S R-ki na plus. W szczególności to sto dwadzieścia pięć ratingu mnie zaskoczyło, ale rzeczywiście tam jeden wyścig był naprawdę bardzo dobry. Dzień drugi już na czerwono, były zmiany samochodów, które nie oddały, minus pięćdziesiąt dwa i-ratingu i minus zero pół S R-ki. Zdziwiłem się, że tego i-ratingu tak mało, bo naprawdę myślałem, że tam jest ponad stówka na minus, a jednak tylko pięćdziesiąt dwa punkciki, więc nie jest tak źle. No ale dzień trzeci mnie zaskoczył totalnie. Minus szesnaście ratingu, a byłem przekonany, że tam też leży co najmniej stuwa, a to było tylko szesnaście punktów, więc tyle co nic. No tutaj S R K dostała mocniej po tyłeczku, bo zero osiemdziesiąt dwa na minus, no ale niestety tak wygląda, jak się za dużo zmienia i to był taki, wiecie, nie każdym samochodem od razu się wczujesz, dobrze pojedziesz, więc no niestety ta S R K musiała dostać trochę w plecy. Dzień czwarty, prime forma Kukasza, dzień przed Spa dwadzieścia cztery i co? I odpalamy cały dzień na zielono. sto osiemdziesiąt osiem ratingu i plus jeden trzydzieści jeden S R-ki, więc to całkowicie, że tak powiem, podbudowuje nasz wynik, który osiągnęliśmy w tym tygodniu, bo w tym tygodniu udało nam się osiągnąć plus dwieście czterdzieści pięć ratingu i plus zero
zero jeden S R-ki. I rating bardzo mocno do góry, S R-ka ciut, ciut, ale wiecie, i tak i tak potem było Endu dwadzieścia cztery, więc wiedziałem, że S R-ka pójdzie do góry, a i rating miodzio. Miodzio tydzień, dwie i pół stówki to jest naprawdę fajny wynik. Jeżeli chodzi o wyścig dwudziestoczterogodzinny, nie będę robił takiego podsumowania jego, ze względu na to, że to jest dwadzieścia cztery godziny materiału, a ja nie mam czasu, żeby gdzieś zmieścić to i zmontować. Dlatego też wstawię tutaj na YouTube'a gdzieś pod koniec tygodnia pełny film, y, z dwudziestoma czteroma godzinami, być może podzielony na części. Ktoś może będzie chciał to obejrzeć, ktoś może będzie chciał to zobaczyć, spojrzeć, y, że tak powiem, będzie tutaj, on będzie sobie na was czekał, zawsze do kawusi, nie wiem, w nudnej chwili możecie go obejrzeć, dużo dyskusji i tak dalej, ale ja tego nie będę obrabiał, to będzie rough materialik, taki wiecie, zero, że tak powiem, y, obróbki. Zostawcie subskrypcję, jeżeli się podoba, zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podoba, wpadajcie na Discorda. No i co? Widzimy się w następnym tygodniu, a będzie ciekawie, będzie ciekawie, bo obiecałem L M P dwa i Hypercara, a w tych samochodach wydaje mi się, że na YouTubie jeszcze nie mieliście okazji mnie zobaczyć, więc no cóż, oczekuje się nowe wydanie. Trzymajcie się widzowie, do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień. Hej!